Kolejna część powieści Piastowskich już w sprzedaży. Imiennik do nabycia na capitalbook kropka p l.
O co chodzi? Program poświęcony sprawom ważnym. Leszek Szymowski, witam szanownych Państwa bardzo serdecznie i jak co sobotę zapraszam na cykl pytań i odpowiedzi. Anna Majewska dziewięćdziesiąt dziewięć czterdzieści cztery. Polski rząd ma zobowiązania wobec imigrantów. To jakie ma zobowiązania wobec Polaków? Bo chyba jakieś ma, ale jakie? Wie pani, no, jak tutaj mówi mój czcigodny sąsiad z YouTube'a Stanisław Michalkiewicz, to ośrodki władzy, faktycznej władzy w Polsce leżą daleko poza jej konstytucyjnymi ośrodkami i to jest odpowiedź na pani wątpliwość, no bo y, czym się różnią zobowiązania wobec imigrantów od zobowiązań wobec Polaków? Otóż tym, że zobowiązania wobec Polaków są zaciągane przez sam rząd w wyborach, oni tam obiecują gruszki na wierzbie, natomiast zobowiązania wobec imigrantów to są nakładane przez ich oficerów prowadzących z Brukseli, między innymi przez tam panią von der Leyen, przez pewnie jeszcze kanclerza Niemiec i całe to, całe to środowisko, które gwarantuje obecnej klasie politycznej stabilność rządów, a potem im obiecuje jakieś synekury na kolejne lata politycznego życia, więc wobec Polaków mają sporo zobowiązań, tylko się z nich nie wywiązują, no, traktują Polaków jak takie bydło do głosowania, że tam się głupiemu Polaczkowi naopowiada, że mu się pięćset plus podniesie, albo że się tam żonie cycki większe zrobi, albo coś tam jeszcze innego i durny Polak idzie głosować. A wobec imigrantów te zobowiązania przychodzą z Brukseli, czyli macie przyjąć tyle i tyle, każdemu dać mieszkanie, socjal, służbę zdrowia, edukację i, i, i tyle. Także tak to wygląda. To jest smutne, no ale tak ja tą sytuację diagnozuję. Maria Lubojemska-Rejman dziewięć cztery siedemdziesiąt jeden. Po co Unia ma Polskę zalewać? Wystarczy sprowadzić bobry, rozwiążą problem ekologicznie. No wie pani co, no może i to jest dobry pomysł, ale Unia zalewa Polskę po to, co ja mówiłem wcześniej, czyli żeby zdołować, dobić nasze rolnictwo, bo rolnictwo z jednej strony stanowi niezdrową, tak zwaną w cudzysłowie, niezdrową, niemile widzianą, może o tak, konkurencję dla y, sieci handlowych i dla korporacji produkujących żywność. I wie pani, <clears throat> rolnictwo będzie jeszcze groźniejszą konkurencją, jak Unia Europejska narzuci nam jedzenie robali albo produkcję mięsa bez mięsa, sztucznego mięsa tak zwanego. No, sztuczne mięso to ma tyle wspólnego z mięsem, co sztuczna inteligencja z inteligencją.
I wtedy my będziemy mieli naturalną skłonność, naturalną pokusę, żeby pójść i sobie kupić u rolnika takie mięso, prawda? Ale i właśnie po to jest cały zaprogramowany przemysł niszczenia naszego rolnictwa, żeby tak się nie stało. Także tu o to chodzi. Jan Kowalski, N C cztery E Z. A we Włoszech ile Unia zaleje hektarów? A we Francji, w Hiszpanii ile Unia zaleje hektarów? Nie wiem. To jest dobre pytanie, ale myślę, że na pewno nie zaleje nic w Niemczech, bo w Niemczech lobby rolnicze ma na tyle silną pozycję, że sobie na to nie pozwoli. Natomiast w Hiszpanii, we Włoszech nie wiem, ale tamto rolnictwo jest znacznie mniej niezależne już niż rolnictwo polskie, dlatego spodziewam się, że tam ta walka nie będzie tak, tak bardzo istotna. Mirek dwadzieścia dziewięć czterdzieści sześć. Czy uważa pan za dobry pomysł przyjęcie Leszka Sykulskiego na targi książki, które pan organizuje? No pewnie, że tak. Dlaczego nie? Leszek Sykulski to jest doktor politologii, który jest świetnym specjalistą od geopolityki. Pisze książki, w których zwraca uwagę na bardzo ciekawe aspekty geopolityczne. Ja nie mam, ja bardzo lubię czytać, dyskutować o takich sprawach. Poza tym on porusza sprawy też dla Polski ważne. Na przykład kolega Sykulski kiedyś powołał taki ruch antywojenny, który mówił, że to nie jest nasza wojna, że na Ukra- to, co się dzieje na Ukrainie, to nie jest nasza wojna. Ja uważam, że, mam ra- że on miał rację, ale nawet gdybym uważał, że nie miał racji, to ja nie miałbym nic przeciwko temu, żeby on przyjeżdżał na moje targi i sobie tam te książki sprzedawał. Leszek Sykulski to jest zresztą przy, prywatnie przesympatyczny człowiek. Z nim można rozmawiać na w każdy temat, można się z nim nie zgadzać, można się z nim polemizować. Jak pan się z nim nie zgadza, no to niechże pan z nim jakąś dyskusję albo polemikę nawiąże. Myślę, że kolega Sykulski nie będzie miał absolutnie nic przeciwko. Te sprawy, które on porusza, ja uważam za ważne dla Polski i niech sobie przyjeżdża. Natomiast te ogłoszenia o nominowania go tam na jakąś ruską onucę, to uważam za żenujący spektakl głupoty i nienawiści, więc, więc ja w ogóle takim rzeczom nie ulegam. Ja zresztą staram się, żeby na tych targach mieć całe spektrum polskich patriotów, bo przecież przyjeżdża do mnie i Tadziu Płużański, który jest kojarzony z PiS-em i prawda, tacy ludzie jak Adam Wielomski, którzy, którzy PiSu nie znoszą, ale ja nie chcę tutaj żadnej jedynie słuszności, że, że myśleć trzeba tak i tak, a każdy, kto myśli inaczej, jest rosyjskim agentem. Niechże każdy przedstawia swój punkt widzenia na sprawy polskie, pisze o jakichś sprawach ważnych dla Polski. Środowisko patriotyczne musi pójść szerszym frontem. Także nie, nie, nie uważam tego za zły pomysł, odpowiadając na pańskie pytanie. Patrycja dwadzieścia siedem. Dlaczego nazywa pan profesorem J R Nowaka? No <laughs> dlatego, że on jest profesorem. Jerzy Robert Nowak jest profesorem, już nie pamiętam jakiej uczelni, wykładowcą akademickim wieloletnim i w Polsce, i za granicą. No ja go tytułuję panem profesorem, no bo to jest też człowiek sporo starszy ode mnie, więc nie, nie wiem, jak, jak, w jaki sposób inny miałbym go tytułować. Także tu właśnie ze względu na to, że taki tytuł nosi, to go tak tytułuję.
Mateusz dwadzieścia dziewięć Y Z. Czy miał pan kontakt z Grzegorzem Braunem po tym, jak został wybrany europosłem? Czy Grzegorz Braun mówił panu, jakie będą jego pierwsze inicjatywy w Europarlamencie? No wie pan, no ja mam z Grzegorzem Braunem regularny kontakt. Po tych wyborach widzieliśmy się na grillu w redakcji tygodnika Najwyższy Czas. Natomiast nawet gdyby on mi mówił i <laughs> mi się zwierzał ze swoich politycznych pomysłów, no to i tak bym tego tutaj nie mógł powiedzieć, bo ja nie mam w zwyczaju prywatnych rozmów publicznie rozgłaszać. To jest paskudna cecha, której nie lubię i którą się brzydzę i nigdy tego nie będę robił. Natomiast ja się spodziewam, że Grzegorz Braun wyjdzie na mównicę i powie szczęść Boże, albo powie Grüß Gott, albo powie to w jakimś innym języku, a może w kilku językach, zobaczymy. A znając jego i jego dotychczasową działalność, to myślę, że będzie tam sprzeciwiał się i próbował torpedować te wszystkie kretyńskie, eurolewackie inicjatywy typu termomodernizacja, albo jedzenie świerszczy, albo, albo coś jeszcze podobnego. Halina Wróbel dziewięćset siedemdziesiąt trzy. Który bank można wybrać dla utworzenia konta z pieniędzmi od Polaków dla Polaków w trudnej sytuacji finansowej z powodu dręczenia i prześladowania przez kontrolerów z systemu wielkiego zła, który bezkarnie gnębi Polaków w Polsce? Proponuję, żeby cały uczciwy, bo z Bożego gatunku naród polski odkładał na to konto co miesiąc cztery do pięciu procent z całego swojego dochodu. Najlepsi spośród Polaków nie mogą umierać z głodu ani spać pod mostem. Który bank? Proszę o odpowiedź. No, kochana pani, no to proponuję pani tutaj <laughs> powołanie kolejnej afery, bo jakby się stało to, co pani tutaj postuluje, żeby każdemu już okradanemu Polakowi jeszcze dodatkowe cztery do pięciu procent zabierać z tego, co ma i wkładać to na jakieś specjalne konto w banku, to ja pani powiem, co by się stało. Otóż natychmiast z jednej strony zaczęliby uciekać ci, którzy mieliby na to konto wpłacać, ale <laughs> pojawiliby się ci, którzy chcą się tymi pieniędzmi zająć. Oczywiście w trosce o dobro Polaków i w trosce o to, żeby, żeby tutaj nie było biedy, albo nie było bezrobocia, albo nie było niesprawiedliwości, albo czegoś tam innego. I wierzę, że zwłaszcza jakby się pan Tusk z panem Domańskim i panem Morawieckim do tego konta zostali, to by te pieniądze wyparowały, a ilość biednych by od tego nie zmniejszyła się ani o jednego, więc jakby miał coś pani tutaj nieśmiało zasugerować, to bym zaproponował, żeby ten durny system po prostu pogonić na cztery wiatry i żeby nie tworzyć przyczyny biedy, nędzy i głupoty i dziadostwa, a nie leczyć objawów. Także taki mam, taki mam tutaj dla pana pomysł. Andrzej Częstochowicz. O, proszę, pewnie, pewnie z Częstochowy, skoro taki, taki nick. Mam wszystkie pańskie książki, część nawet z dedykacją. Mają ogromny walor literacki, ponieważ nawet skomplikowane zjawiska potrafi pan przedstawić w taki sposób, że czyta się to jednym tchem. Kiedy otwieram pańską książkę, to zawsze od razu doczytam do końca. Moje pytanie jest następujące. Który aspekt naszej rzeczywistości zamierza pan poruszyć w kolejnej książce? No dziękuję bardzo za te wszystkie pochwały. No życzę sobie tak większej takich ilości takich czytelników jak pan, no bo jeszcze wie pan, sto tysięcy takich, którzy będą każdą moją książkę kupować od razu, to, to Zauważę to też na koncie, co też nie jest przecież byle jakie. W najbliższych tygodniach w wydawnictwie Capital Book wyjdzie moja książka zatytułowana Vendetta. To jak pan jest takim moim wielkim fanem, to niech pan ją przeczyta. O pewnej zemście politycznej, o historii pewnego bardzo głośnego zabójstwa, o którym się w Polsce mało mówi, a które, a które powinno być trochę bardziej znane i jego kulisy. I w tle są powiązania między biznesem, mafią, zorganizowaną przestępczością, prawda, politykami, służbami specjalnymi, czyli to co zawsze. Natomiast to jest książka trochę inna niż moje dotychczasowe książki. Mam nadzieję, że ona w lipcu już będzie do kupienia. Natomiast jesienią tego roku ukaże się moja książka pod tytułem Wymiar Niesprawiedliwości. To będzie książka o wysokich sądach i kulisach całego tego systemu sądowniczego i o genezie tego całego zła, dziadostwa i dramatu, którym jest nasze, nasz wymiar sprawiedliwości. To niech pan mi wierzy, że jak sobie pan tą książkę przeczyta, to dojdzie pan do wniosku, że wszystko inne, co ja dotychczas pisałem, to przy niezawisłych sądach to jest małe piwo. Wojciech Sikorski, dwadzieścia dwa trzydzieści. Dobra informacja, która mnie ucieszyła, to to, iż wreszcie się panowie pogodziliście z panem redaktorem Sumlińskim. Obaj zajmowaliście się tymi samymi sprawami, a nawet niektóre pozycje waszych książek ściśle się ze sobą łączą. A propos, wspominał pan kiedyś o tym, iż pomagał pan starszemu koledze w jakiejś sprawie, a on potem pana pominął. Ja patrzę na to tak, że może po przeżyciach, które miał pan redaktor Sumliński, których to dostarczyły mu łotry ruskiej o nocy, może nie chciał narażać młodego, dobrze rokującego dziennikarza śledczego. Zastanawiam się też, czy pewne sytuacje prowadzące do konfliktów w waszym środowisku nie były przez kogoś zaplanowane po to, aby łatwiej było wprowadzić ten cały zamordyzm i totalitaryzm. Z rozproszonym środowiskiem łatwiej walczyć. Myślę, że miał również na to wpływ pan redaktor Witold Gadowski, który stara się robić wszystko, żeby ludzi łączyć, a nie dzielić. Fajnym pomysłem byłaby wspólna książka albo cykliczny program, szczególnie w tych sprawach, którymi obaj panowie żeście się zajmowali. No dziękuję serdecznie. Też się cieszę, że, że gramy z kolegą Sumlińskim teraz po tej samej stronie barykady. Cieszy mnie, że będzie gościł na moich targach książki patriotycznej. Także, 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 także tyle. Rzeczywiście jego książki są bardzo wartościowe, chociaż poza sprawą księdza Popiełuszki, to wydaje mi się, że my się nie zajmowaliśmy i nie pisaliśmy o tych samych sprawach, bo, bo Wojtek ujawniał na przykład niebezpieczne związki Tuska czy niebezpieczne związki Komorowskiego. Bardzo istotne sprawy. Ja się koncentrowałem na trochę innych kwestiach, na przykład na sprawie Papały czy sprawie tam Okrągłego Stołu, ale akurat z tym, że sobie postanowiliśmy wypić kawę ostatnio i porozmawiać i przebaczyć sobie wzajemnie dawne historie, to Witold Gadowski nie miał z tym nic wspólnego. To po prostu spontanicznie wyszło, bo się do mnie zgłosił współpracownik Wojtka Sumlińskiego, który mnie tam namawiał na jakiś wywiad.
I przy okazji tak się, tak, tak, tak to wyszło. Natomiast tutaj pan poruszył jeszcze ciekawą sprawę, czy sytuacje prowadzące do konfliktów w naszym środowisku nie były kogoś zaplanowa- zaplanowane. O, wie pan, mało które środowisko jest tak strasznie przeżarte agenturą jak dziennikarskie. Ja pamiętam, że przekonałem się o tym na własne oczy, jak kiedyś miałem okazję zapoznać się z tak zwaną listą trzystu w dwa tysiące siódmym roku, czyli ściśle tajną listą trzystu chyba sześciu albo siedmiu, już nie pamiętam, dziennikarzy pracujących dla bezpieki cywilnej, czyli dla A B W, a wcześniej dla U O P u. To tam bardzo dużo znanych nazwisk było. Jeden zresztą do dzisiaj mnie tam próbuje niszczyć i szarpać za to, że ujawniłem, że był tym kapusiem. Także tak, wie pan, myślę, że gdybyśmy ujawnili dziennikarzy, konfidentów, to poziom merytoryczny polskiego dziennikarstwa by się natychmiast podniósł. User V G pięć X sześć I L dwa K O to mój stały pytacz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, siedem pytań od tego pana dzisiaj mam. Ho, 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 no to będę dzisiaj odpowiadał, jak będę się czuł już, jak, jak wywiad by ze mną prowadził. Panie redaktorze, gdyby poszedł pan w kamasze i został postawiony na granicy wschodniej z rozkazem udawania głupiego, czyli z zakazem strzelania do intruzów, to czy wykonywałby pan taki rozkaz dosłownie? Wie pan, nie, <laughs> nie wiem, bo mi się wydaje, że może do tego czasu, zanim bym się zastanowił, co zrobić z takim rozkazem, to mnie by tam jakąś maczetą potraktowano albo czymś innym. No, bardzo współczuję polskim żołnierzom, że mają takich durni przełożonych politycznych i stają przed takimi dylematami. No Bogu dzięki, takiego problemu jeszcze nie mam. Panie redaktorze, czy zakaz picia alkoholu w pociągach podmiejskich powinien być zniesiony? Ludzie są w końcu wolni, czy nie są? Wie pan, no to jest zawsze taki konflikt. Ja mnie akurat picie alkoholu nie przeszkadza, ale uważam, że to powinien o tym decydować właściciel kolei, czyli prywatna firma, bo ja uważam, że koleje wszelkie, tam podmiejskie, dalekobieżne, Intercity, P K P, P L K i tak dalej, powinny być po prostu sprywatyzowane i wtedy niech o tym decyduje właściciel. Wie pan, jak ja bym był właścicielem kolei, to bym w każdym pociągu, zwłaszcza dalekobieżnym, robił przedziały dla tych, którzy palą i przedziały dla tych, którzy nie palą, przedziały dla tych, którzy piją i dla tych, którzy nie piją. Takie prawo właściciela. No ja na przykład, u mnie, ponieważ ja nie palę papierosów i nie lubię papierosów, u mnie w domu na przykład się nie pali, a wypić sobie można, prawda? I tak samo w, w pociągu powinno być. Także sprywatyzować i niech się prywatny właściciel tym martwi. Panie redaktorze, jaką najwyższą łapówkę panu oferowano? No wie pan, parę dziesiąt tysięcy złotych, ale to musiałbym się ześwinić przy okazji, a ja nie lubię, nie mam zwyczaju się ześwinić. Wolę mieć moralne, czyste konto, więc, więc odmówiłem.
A poza tym, jakbym wziął wtedy tą łapówkę i zrobił to, co ten jegomość mnie prosił, to bym się musiał wstydzić do końca życia i własnej matce bym w oczy nie mógł spojrzeć, więc nie chcę, nie, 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 nie chcę. Pewnie mnie pan w następnym <laughs> pytaniu zapyta, za co miała być ta łapówka. Panie redaktorze, jeśli dziś ktoś powtórzy znany żarcik, że w Afryce rząd upadł, bo gałąź się złamała, to czy będzie ścigany za mowę nienawiści? No pewnie. I nawet myślę, wie pan, że znajdą się świadkowie pochodzący z tego kontynentu, którzy jak jeden mąż stawią się przed niezawisłym sądem i będą zeznawać o tym, jak to padają ofiarą dyskryminacji. Czy polscy mężczyźni są już tak zniewieściali, że nachodźcy będą mogli u nas rozrabiać do woli? Trochę tak, ale na szczęście jeszcze nie wszyscy, bo ja spotykam wielu prawdziwych męskich facetów, facetów z jajami. Myślę, że ci sobie nie dadzą w kaszę dmuchać. Zresztą sam miałem, kiedy to, no już niecałe półtora roku temu sytuację, właśnie jak zostaliśmy napadnięci, że stłukłem kieszonkowca strasznie, który mi tam próbował ukraść portfel z dość większą kwotą pieniędzy. Także, także no, jeszcze nie wszyscy. Czy wyłania się już polityk, któremu w przyszłości można by powierzyć guzik atomowy? Gdzie w Polsce? No co pan żartuje? No, Tuskowi, Macierewiczowi, Trzaskowskiemu by pan powierzył guzik atomowy? No niechże pan nie żartuje. No już aż się po prostu wziąłem i, i usztywniłem. Panie redaktorze, przysłano nam już pierwszą partię mocno opalonych inżynierów. Jeśli teraz policja będzie kogoś poszukiwać, to czy w rysopisie będzie podany kolor skóry, czy raczej będzie to przemilczane, a może użyje się specjalnego kodu? A wie pan, to jest bardzo ciekawe pytanie. Ja muszę, aż mnie pan zaintrygował, muszę sobie wystąpić do, do policji, zapytać, czy mają jakieś wewnętrzne przepisy zakazujące podawania koloru skóry poszukiwanego, ale na przykład ciekawa sprawa, <laughs> prawda? Przyzna pan, jakby groteskowo wyglądał taki list gończy, jak są wszystkie cechy opisane na przykład bez koloru skóry. Bardzo ciekawa, ciekawa historia, ale wie pan co? Myślę, że jeszcze stanie się wtedy zakazane opowiadanie wszystkich takich dowcipów na temat koloru skóry, nawet jak nie mają rasistowskiego podtekstu. Na przykład jest taka, albo historii w ogóle autentycznych, na przykład jest taka historia z sześćdziesiątego drugiego roku, w czasach, kiedy prezydentem Stanów Zjednoczonych był John Fitzgerald Kennedy, to amerykańska agencja wywiadowcza wysłała do Moskwy swojego najlepszego szpiega, którego przez dwadzieścia lat nauczyli mówić po rosyjsku tak dobrze, że już nawet bez akcentu mówił i najstarsi Rosjanie nie odróżniali u niego żadnego akcentu i ten szpieg pojechał do Moskwy i wpadł po minucie, bo pierwsza babcia na Placu Czerwonym mu mówi: witajcie towarzyszu szpiegu. On się pyta: babciu, ale czemu wy myślicie, że ja jestem szpiegiem? No bo u nas nie ma murzynów, prawda? I może tak, może za opowiadanie nawet takiego kawału w tym kontekście będzie się siedzieć, będzie się chodziło siedzieć, zobaczymy.
To wszystkie pytania od tego pana usera. A, są jeszcze dwa. Jaka sześćdziesiąt cztery pięćdziesiąt jeden. Dlaczego rotmistrz Pilecki pisze w swoim raporcie o elektrycznych piecach zdolnych do spalenia zwłok w trzy minuty, skoro takie piece nie istnieją po dziś dzień? Czy czytał pan raport Jerzego Potockiego z dwunastego stycznia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku? Nie, tego raportu ze stycznia trzydziestego dziewiątego roku nie, nie czytałem. Natomiast nie słyszałem o tym, żeby rotmistrz Pilecki pisał jakieś bzdury w raportach z Oświęcimia, bo jak mniemam, do tego pani zmierza. No, rotmistrz Pilecki raczej przedstawiał wszystko bardzo precyzyjnie, więc myślę, że takie rozpowszechnianie informacji, że tam pisał o jakichś piecach, które nie istnieje, to jest dorabianie mu gęby na użytek propagandowy. Arla, zapytałbym nieco inaczej, redaktorze, czy według pana na horyzoncie pojawia się ktoś na stanowisko wodza naczelnego, któremu można by powierzyć naszą ojczyznę? Nie widzę takiej osoby. Zresztą myślę, że taki, jak to pan mówi, ktoś na stanowisko wodza naczelnego to by się nie przebił, dlatego że zaraz ruszyłaby propaganda mówiąca o, o autorytaryzmie i dyktaturze i o czymś tam jeszcze i prawda, ten naród polski, który jest taki niefrasobliwy w swoich politycznych wyborach, żeby nie powiedzieć, że głupi, to dałby się pokroić i wziąć w zabory, byle tylko nie mieć kogoś, o kim się krzyczy, że jest dyktatorem. Chociaż ja akurat, szczerze mówiąc, uważam, że dyktatury są złe i są dobre, natomiast system demokratyczny zawsze jest durny, co właśnie obserwujemy, bo mieliśmy w historii złych dyktatorów, to prawda, ale mieliśmy też niezłych, na przykład generał Pinochet był znakomitym dyktatorem, bo, bo w Chile obalił komunę i przywrócił normalność. Także, także tyle, co mogę na to pytanie odpowiadać. Dziękuję serdecznie Państwu za ten cykiel pytań i odpowiedzi. Zapraszam już po wyborach, po y, wakacjach na kolejne targi książki patriotycznej, poczynając od trzydziestego pierwszego sierpnia w Bełchatowie. I przypominam Państwu, że istnieje moja specjalna grupa byłych policjantów, detektywów, prawników, analityków, która pomaga Państwu rozwiązywać różne zagadki kryminalne, biznesowe i nie tylko, albo, albo pomaga osobom, które są niszczone przez ten system. Jak zwykle na koniec reklama mojej książki Zabić komendanta, kulisy śmierci generała Papały. Książka, która się cieszy Państwa dużym powodzeniem na targach książki patriotycznej. Tym z Państwa, którym szczególnie podoba się to, co robię, to, co mówię, to, co jak patrzę władzy na ręce i chcielibyście Państwo mnie wesprzeć, tym zostawiam w opisie filmu numer rachunku bankowego, linki do zrzutki, do PayPala, do Patronite'a. Serdecznie dziękuję, do zobaczenia.